Kiedy w środku nocy budzą cię odgłosy imprezy w garażu, dzwoń pod numer sześć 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 i tak dalej, wtedy przyjedzie od razu. Egzorcysta za niecałe trzysta, dokładnie za dwie stówy. Jak z fakturą będzie drożej, ważaj bezę dupie, dostaniesz po dupie, ważaj dupcy bezę, na muszkę cię bierze.
Domino, skacz, nic nie bój, nisko jest!
Kiedy z barku znika alkohol, z kurtki giną papierosy, z lodówki
Co to kurwa jest? Co, co, co jest tu fajnego? To nie jest śmieszne nawet. Ja pierdolę, ale ci się gust spierdolił.
sucha krakowska, po dwadzieścia trzy złote za
Co to kurwa jest? To, to, to wszystkie moje kompromitacje życiowe kurwa musieli umieścić w jednym, ale to nadal nie jest śmieszne, stary.
A to nie są wszystkie. <clears throat> Widz powiedział, że... <laughs> Nie, dobra, zobacz na następnych TikTokach.
<laughs> Co widz powiedział? Nie, ogólnie ja bym tutaj prosił wszystkich tiktokerów, żeby nie opublikowali takich treści, kurwa mać.
A jak już to zrobicie, to wyślijcie.
<laughs> Nie, proszę nie wysyłać.
<laughs>
Nie, to jest żenujące, zero na dziesięć.